I witam ponownie yy, w kolejnym filmiku z cyklu Zagrajmy w Dark Sector. To jest Dark Sector. To jest nasz bohater Hayden. Podskocz. Nie umiesz skakać. No pewnie. Bo to jest Unreal Engine trzy. Znaczy Unreal Engine trzy bliski Gears of War, a w Gears of War nie można było skakać, ale nie było tam takich lagów. Ojej. No, odczep się, no. Indyczka. Okej. Okay. Jesus. Dobra, sorry za tę przerwę. Miałem tyle F P S-ów, że aż się wystraszyłem. Wiecie, jak to jest? No jeżeli macie słabe komputery, to nie. No ja mam słabe i się zdziwiłem. No ale to tak. Yy, poza tematem. Nie wiem w ogóle o czym... Znaczy, dlaczego ja to mówię? No. Nawet nie wiem, o czym mówię. Dlaczego mu... Dlatego mówię o czym, a potem mówię dlaczego. Tak jest. Same komplikacje. A skomplikować wam jeszcze bardziej ży- życie? Dobra. Jeżeli jest pudełko, które ma w sobie wszystkie pudełka, to czy ma w sobie pudełko, które ma wszystkie pudełka? Jednak po angielsku to trochę bardziej brzmi. Mm, wiecie, profesjonalnie, fajnie. No. I ciekawe, z jakiej gry ja to zaczerpnąłem. Hmm. Podpowiem wam, to jest Portal dwa. No i już wiecie? Już wiecie? No skoro właśnie wam powiedziałem, to chyba powinniście wiedzieć. No to taka spoko, dowolna interpretacja, tam ogłoszenie, tam dużo nie stracicie. No to tak się zaczyna, cholera, zaraz wam opowiem zakończenie, którego jeszcze w sumie nie widziałem. No ale... Fire! Give me fire! Thanks. O. Fajnie, co? Chrzest ognia, bracia i siostry. Ogień pali, ale i oczyszcza. No, was pali. Sorry. O. I użyliśmy shotguna. A tak. Łop. Łop. Zahaczyliśmy go chociaż? Tak, pewnie.
Oj. I główka. A to jest tarcza, fuck! Sorry za te krzyki i harczenie, które mogliście usłyszeć. Mikrofon nie jest pojemnościowy. Tak, ostatnio sobie poczytałem o mikrofonach. Podobno pojemnościowe są y, cudowne, w ogóle nawet te najtańsze. Jednolity szum wytwarzają, który można usunąć w programach wartych od kilkuset do kilku tysięcy złotych. No ja niestety nie będę wydawał kasy na te takie programy, żadne kurwa Sony Vegasy czy inne pierdoły. No. Fraps wystarczy, naprawdę. Bo jednak y, takie darmowe narzędzie do nagrywania filmików to nie wiem, czy istnieje. Więc na tego Frapsa musicie się wykosztować, ale... No. Przecież ten filmiki tam, wszyscy robią te poradniki tam, Sony Vegas, Pitu Pitu. No ja nie chcę kwestionować, jeżeli ktoś ma oryginał, to okej, niech ma sobie ten oryginał. Tak zgubiłem się. Przetwarzanie, pip, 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 pip. Ale przecież Virtual Dub jest za darmo. Windows Movie Maker jest za darmo. Pełno różnych programów jest za darmo. No Windows Movie Maker to powinniśmy mieć nawet wbudowany. Chyba że gracie na Macintoshu, w Angry Birds i w Portala jedynkę, bo nie macie dwójki. Chociaż może. To sobie grajcie w tego Portala jedynkę, który ma trudniejsze plansze i więcej wymaga myślenia, co mi się podoba. Okej. Gdzie? O, ty zboczony. Tak jest, weźmy shotguna. Oho. Zły wybór, głupi. No. Swoją drogą ciekawe, kto nas zabił, ale nic. Próbujemy jeszcze raz. Jak to mówią... Hmm. No, no co tam, chluśnie, bo uśniem. Tak. Im mniej coś pasuje do danej sytuacji, tym lepiej. Pamiętajcie. No, dla tych drodzy nowicjusze, jeżeli nie wiecie, jak nagrywać filmy z cyklu Zagrajmy Wy, to ja wam pomogę. Po umieszczeniu tysięcznego filmiku przeze mnie z, z serii Zagrajmy Wy, co nastąpi za jakieś... Hmm, kalkuluję... osiemdziesiąt miesięcy? W porywach osiemdziesiąt dwa, bo wiecie jak to bywa z czasem, no nie no.
W sumie to się może rozciągnąć do nieskończoności, bo z tym końcem świata to nigdy nie wiadomo. No. Świat może nie skończyć ze sobą, ale my możemy skończyć ze światem. Ale wtedy umieszczę cykl poradników na temat y, tworzenia filmików z cyklu Zagrajmy w... Ach, już nie mogę się doczekać. Gdzie z każdą, z każdą sekundą ten moment się zbliża. Czujecie to? Bo ja nie. Oj. I to będą naprawdę rozbudowane poradniki, to będą... No, wszystko będzie wyszczególnione. Będzie wyszczególnione nagrywanie, tam dogrywanie, składanie filmików, konwertowanie, ćwiczenia z dykcji pewnie, czemu nie? Jak ja przez jakieś przejdę, to chętnie wam pokażę. A ty. Okej. Jakoś tak mało efektownie zginął. Okej. A teraz krótki felieton z cyklu polecamy. Tak, będę ciągle grał w Dark Sector, ale mm, polecę wam grę pod tytułem y, Fire Emblem na Game Boy Advance. Jeżeli macie Game Boy Advance'a, no albo nie macie oporów przed y, używaniem emulatorów i gier, no to zagrajcie Fire Emblem. No. Ale nie radzę wam tego robić na komputerze. Jeżeli możecie, to zagrajcie tam na swoim smartfonie, komórce, czy coś takiego, bo na komputerze to jednak za bardzo ta pikseloza yy, razi w oczy. Niemniej jednak yy, Fire Emblem to jest yy, fajna gra. No, yy, w skrócie jakbym ją opisać, to by była taka gra taktyczna z elementami R P G, chociaż teraz to już jest raczej powszechne, że jednostki nabywają kolejne poziomy i takie tam. No, nabywanie poziomów chociażby było w takich strategiach czy tam taktycznych, to w Company of Heroes. Pierwszy lepszy przykład. Okej. A tak z innej <clears throat> beczki. O, granat. Właśnie.
Get out! No, ale dobra, wracając do Fire Emblem, gra taktyczna z elementami już, yy, nazwijmy to R P G. Już nie unikajmy tego. Hmm, jeżeli chodzi o fabułę, to niestety po prostu za wiele nie potrafię wam powiedzieć, bo jakoś się tam specjalnie nie, sku-, nie skupiałem na tej fabule, tam dzieli się na dwie części. Yy, my jesteśmy taktykiem, który jest tak jakby odrębną postacią, która jednak występuje tylko w scenkach. No. Nie wiem, czy tam imię Mark to jest jakaś nazwa stała, czy coś takiego, nieważne. No, ale ten, chociaż opowiem wam, sam początek, poznajemy Lindis, no, wnuczkę władcy, przynajmniej ona jeszcze tego nie wie. No i jej wioskę zaatakowali jacyś tam bandyci, zbrodniarze. No to ona spotyka nas i my tam przez jakiś czas kierujemy jej losami. Potem ten... Dobra ludziska, nawet nie wiem, czy cokolwiek się nagrywa, nastąpił tutaj mały chaos, nie wiem, co się dzieje, totalna masakra. Opowiadałem pewno o jakiejś grze, ale przez natłok wydarzeń i różnych errorów atakujących mnie, yy, niestety jestem zmuszony yy, zakończyć ten odcinek właśnie tutaj. Komentujcie, oceniajcie i subskrybujcie, tak ciągle tego chcę. Dobra, trzymajcie się i cześć, a h już... Czaj? Tak. No. No bo właśnie w trakcie mojego gadania przypomniałem sobie, znaczy zdałem sobie sprawę z tego, jaka jest przyczyna, bo akurat no miejsce na dysku i powstał z tym mały chaos. Nie wiedziałem w ogóle, czy coś się nagrywa, czy nie. No bo akurat brak miejsca na dysku jest spowodowany moimi filmikami z Obliviona, które też posiadam. I których nie będę puszczał, bo je nagrywałem po prostu y, przez pomyłkę, bo F dziewięć to jest quick load, no i też włączenie nagrywania. Trzymajcie się i cześć! Nareszcie.